Oba zespoły notują świetny początek sezonu. M K S i Ślęza wygrały już po pięć meczów. Po serii zwycięstw wrocławianie ostatnio przegrali inauguracyjne starcie.
No właśnie, właśnie, też się tak cały czas zastanawiamy, tak, bo w poprzednim wygranym meczu byliśmy stroną zdecydowanie dominującą, natomiast tutaj trafiliśmy na mocniejszego przeciwnika. Próbowaliśmy tego samego i to był taki mecz, który każdy chciał wygrać, każdy jakby, jakby próbował zdominować przeciwnika. Przeciwnik, czyli Goczałkowice Zdrój, no, no powiedzmy w ten sposób miały trochę więcej tego szczęścia piłkarskiego.
Rywal zwyciężył dwa do jednego, ale Ślęza walczyła do końca o korzystny wynik. Sporo tego grania w wykonaniu wrocławian z początkiem rozgrywek to piłkarze już mogą czuć w nogach.
Strzelili jedną bramkę więcej niż my. Próbowaliśmy odrabiać jednak te mecze, które się jakby trochę nam rozkładają co trzy dni, już, już mimo tego, że jest to niby początek, to już zawodnicy ten fragment czują i, i, i chyba, chyba jakby trochę tej sfery fizycznej tam zabrakło.
Teraz patrząc na ligową tabelę, ekipę z Wrocławia czeka jeszcze trudniejsze zadanie. We Wrocławiu starcie wicelidera z liderem.
Przyjeżdża do nas na ten moment lider, czyli zespół, który też przegrał jeden mecz z Ruchem Chorzów, zajmuje pierwsze miejsce. Jest to zespół mocno wybiegany, walczący. To tym na pewno się charakteryzuje i tym jakby dotychczas przeważał w tych, tych poprzednich meczach i, i zdobywał punkty.
Siła może być kluczowa, bo Kluczbork jest świetnie przygotowany w tym elemencie do sezonu. Sztab szkoleniowy Ślęzy zdaje sobie sprawę z siły rywala.
No myślę, że musimy tutaj jakby zebrać się właśnie tutaj fizycznie, żeby, żeby nie ustępować przeciwnikowi w tym aspekcie, a piłkarsko powinniśmy sobie poradzić.
Początek meczu Ślęzy z M K S-em w niedzielę o godzinie czternastej.